Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj.
Jest takie miejsce, taki kraj. To nasza piękna wieś Orzechowo, malowniczo położona nad rzeką Wartą, otoczona lasami i żyznymi polami. Tu też pisała się historia. Ocalmy ją od zapomnienia.
Tobie, Polsko, ta kropla krwi wrzącej, Tobie, Polsko, tych serc naszych bicie, Tobie każdy cień myśli gorącej, Tobie wszystko, na śmierć i życie. Ilu z powstańców wielkopolskich właśnie tak myślało, łapiąc za broń 27 grudnia 1918 roku. Tegoż dnia, późnym popołudniem padły w centrum Poznania pierwsze strzały. Wybuchło powstanie. Nasze, wielkopolskie. Po 123 latach niewoli odradzała się niepodległa Polska, a my chcieliśmy, aby w jej granicach wróciła także Wielkopolska. Wzięliśmy więc sprawy w swoje ręce i ruszyliśmy do boju. Wśród walczących powstańców wielkopolskich byli także mieszkańcy Orzechowa. Pamięć o nich wiecznie trwa. Oni żyją w naszej pamięci i w naszych sercach. Przypomina nam o nich pomnik stojący przed szkołą w Orzechowie, poświęcony naszym bohaterom.
Wszystkim tym, którym w sercach nie wygasła miłość ojczyzny. Wszystkim tym, co nie dali się zwieść. Tym, co odnieśli krwawe blizny i tym, co polegli. Cześć. Tym, co chwycili za broń, tym, co nie stracili nadziei, tym, co szli i walczyli jak lew, tym, co ranami okryci pomarli, tym, co byli jak gniew Boży i tym, których dumna postawa we wrogach budziła strach. Wszystkim tym cześć i sława.
Nasi powstańcy pochowani są na cmentarzu parafialnym. To tu młodzież Szkoły Podstawowej imienia Jana Pawła II w Orzechowie w rocznicę wybuchu Powstania Wielkopolskiego przychodzi zapalić znicz. Symbol pamięci i wdzięczności.
Przepraszam, możemy zająć chwilkę?
Oczywiście.
Czy zna pani może powstańców wielkopolskich z Orzechowa?
Tak, tak. Znam na przykład Antoniego Banaszaka, bo był ojcem mojej kuzynki. Znam też Wincentego Skrzypkowskiego, ojca mojej koleżanki. Pamiętam też z różnych opowieści pana Tomasza Stachowiaka i Walentego Karcza. Ale osobiście znałam tylko jednego powstańca. Osobiście pana Franciszka Wleklińskiego, u którego byłam na 100. rocznicy urodzin. Bardzo, ale to bardzo ciekawa postać. Walczył w I wojnie światowej, walczył w Powstaniu Wielkopolskim i w wojnie bolszewickiej.
Dziękujemy bardzo za informację.
Ojciec w 12 roku poszedł przymusowo do armii niemieckiej, do służby. Gdy kończył dwuletni okres, zaczęła się pierwsza wojna światowa. Przez całą wojnę walczył po stronie niemieckiej przeciwko Francuzom. Gdy skończyła się pierwsza wojna światowa, wrócił do domu, miał się wstawić w garnizonie w Gnieźnie. I dlatego wrócili z pełnym umundurowaniem i z bronią. Okazało się, że w tym czasie w gwiazdkę Paderewski przyjechał do Poznania, bardzo wybitny Polak, i zaczęła się powstanie. I zaczęło się, oni z tą bronią się zorganizowali. Dziadek oczywiście, ich wszystkich synowie walczyliście za Niemców, walce za Polskę. I zorganizowali się z innymi i tworzyli pododdział i szli na, bo to byli za Gnieznem w kierunku Trzemeszna. Niemcy byli niezorientowani, bo komendę znali niemiecką.
Jak szli nocą, to Niemcy nie mogli ich rozszyfrować, czy to są Polacy, czy to są Niemcy. Oni się dopiero tej polskiej komendy uczyły. Ale że byli doświadczonymi żołnierzami, potrafili z Niemcami walczyć. Bo oni walczyli o wolność, a Niemcy w okresie tym mieli rewolucję i oni byli załamani psychicznie. Przez to bardzo łatwo się potrafili, Polacy walczyli. Walczyli również na białą broń tam gdzieś o jakąś stację, czyli, ale wszędzie to zrobili to z duchem. I dlatego wygrywali. Przez to ponad okres 2 miesięcy te walki się toczyły.
Narody, tracąc pamięć, tracą życie, powiedział Cyprian Kamil Norwid. Dlatego my, Polacy, my, mieszkańcy Orzechowa, nie możemy zapomnieć o naszych bohaterach, o naszej historii, dziejach, przeszłości. Dlatego w Orzechowie stanął pomnik upamiętniający powstańców wielkopolskich. Dlatego staramy się ocalić od zapomnienia okruchy naszej orzechowskiej historii.